Taki podobny był na treningach, nic się nie zmieniło, więc tor jest taki sam jak zazwyczaj. Myślę, że jak do tej pory mocną trójkę z plusem mogę sobie wystawić, bo jednak nie jest to wszystko do końca tak, jakbym chciał. Jeszcze trochę tego sezonu zostało, mam nadzieję, że uda się to poprawić i będzie lepiej.
No cały czas jest ten pech, cały czas się staramy walczyć. Każdy mecz jest dla nas ważny. Ostatnio spotkaliśmy się w bibliotece firmy Garcarek, pana Jana i Andrzeja. Przyjechał pewien specjalista od książek, gdzieś tam poukładaliśmy na półkę. Widać, że jest lepiej, mamy jakąś prędkość, gdzieś tam moje takie drobne błędy. To za szeroko wyjadę, to powtórzony wyścig, więc no, trudno, takie rzeczy się dzieją w żużlu.
Każdy z nas wie, w jakiej sytuacji się znajdujemy i na pewno każdy tutaj nie chciałby, żeby zaliczyć wpadkę dzisiaj, bo to jest naprawdę dla nas bardzo ważny mecz i nie bierzemy nic innego jak wygraną.
Ostatnio jeszcze brak troszeczkę gleba, ta nasza drużyna była mocno pokruszona. Ale dzisiaj można było poczuć taki przypływ energii i faktycznie ten początek był delikatnie nerwowy, tutaj 3-3, 3-3. No ale później jakieś delikatne zmiany i nasze motocykle naprawdę spisywały się bardzo dobrze, więc na pewno to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne.
Ciężko się wytłumaczyć z tego po prostu. Jeżeli mogę powiedzieć za siebie, no to po prostu mi tu przestałem lubić ten tor, przestało to mnie tutaj <laughs> bawić ta jazda, bo nawet jeżeli coś ugram na starcie, to później zaciekle bronię pozycji, ale jak się broni, to zazwyczaj kończy się właśnie tak jak Maciek mnie na ostatnim łuku, co najbardziej boli, pokonał i później zaczynają się tak naprawdę jakieś zmiany, które w moim przypadku nic nie wnoszą, bo co by było szybciej na torze, po prostu jest troszeczkę lepiej, ale w jednym miejscu za chwilę tracę i tak naprawdę ciężko mi się tu wytłumaczyć, bo sportowo przegrywamy i tyle chyba.